Sekret Marzeny Kipiel-Sztuki wyszedł na jaw dopiero po jej śmierci. Ostatnia rozmowa. Choć od śmierci Marzeny Kipiel-Sztuki minęło już półtora roku, wspomnienia o serialowej Halince wciąż budzą ogromne emocje. Renata Pałys, znana widzom jako Paździochowa ze Świata według Kiepskich, w najnowszym wywiadzie wróciła do relacji ze zmarłą aktorką. Jej słowa rzucają zupełnie nowe światło na ich znajomość i ujawniają zaskakujący sekret, o którym mało kto wiedział. Marzena Kipiel-Sztuka zapisała się w historii polskiej telewizji jako niezapomniana Halinka Kiepska, żona Ferdynanda, granego przez Andrzeja Grabowskiego. Aktorka zmarła 9 czerwca 2024 roku w wieku 59 lat, pozostawiając po sobie ogromną pustkę wśród fanów i współpracowników. Choć media często pisały o jej bliskich relacjach z kolegami z planu, rzeczywistość była znacznie bardziej złożona. Sekret Marzeny Kipiel-Sztuki wyszedł na jaw dopiero po jej śmierci. Ostatnia rozmowa przed śmiercią. Renata Pałys, która przez lata wcielała się w postać Heleny Paździoch, w rozmowie z portalem kozaczek.pl opowiedziała o swojej relacji z Kipiel-Sztuką. Wbrew powszechnemu przekonaniu nie była to przyjaźń w klasycznym znaczeniu tego słowa. Aktorki znały się na długo przed rozpoczęciem zdjęć do kultowego serialu Polsatu. Ich drogi przecięły się już w latach 80., gdy obie pracowały w teatrze w Legnicy. Spotkanie po latach na planie Świata według Kiepskich było dla nich miłym zaskoczeniem i naturalnym powrotem do znajomości sprzed lat. Pałys przyznała, że łączyła je relacja oparta na wzajemnym szacunku i gotowości do pomocy, choć nie była to wyjątkowo bliska więź. Jak wyznała, Marzena dzwoniła głównie wtedy, gdy potrzebowała wsparcia. Renata nigdy nie odmawiała, nawet jeśli telefony zdarzały się późno w nocy. To zaangażowanie nie zawsze spotykało się ze zrozumieniem jej najbliższych, jednak Pałys miała świadomość, że w trudnych chwilach jest Kipiel-Sztuce naprawdę potrzebna. Sama również mogła liczyć na zrozumienie i lojalność koleżanki z planu. Najbardziej poruszające okazały się wspomnienia ostatniej rozmowy obu aktorek. Marzena Kipiel-Sztuka była wówczas świadoma zbliżającego się końca.
Bez tabu rozmawiały o sprawach ostatecznych, testamencie, szczegółach pogrzebu, a nawet symbolicznych balonach, które miały się na nim pojawić. W trakcie tej rozmowy padło również wyznanie, które do dziś budzi ogromne emocje. Rozmawiałyśmy o testamencie, o pogrzebie, jak ma wyglądać, te balony, że jej płyta, którą ona nagrała i nie została wydana, ja myślę, że to wielkie nieszczęście, bo jest genialna, Marzena śpiewa standardy jazzowe, ale jest kilka jej piosenek, i to jest rewelacja, wyznała aktorka w trakcie wywiadu.